Dla kochanej Zuzanny od Lorda Volcaro z pozdrowieniami i przeprosinami.
Na skwerze przy zbiegu ulic Radomskiej i 1 Maja, przed bramą Fabryki Samochodów Ciężarowych znajduje się pomnik wykonany z bryły granitu, na której umieszczono brązową tablicę z napisem Pracownikom Zakładów Starachowickich B. Członkom ruchu oporu poległym w walkach z hitlerowskim okupantem w latach 1939-1945 składa hołd załoga F. Spółka Cywilna w Starachowicach. Wielu polskich pracowników zakładu zaangażowanych było w działalność konspiracyjną i walczyło w oddziałach partyzanckich GL i AK. Na terenie zakładów członkowie AK, mimo czujnej obserwacji ze strony zatrudnionych Niemców, zdołali wyprodukować części broni, które posłużyły do montażu partyzanckich pistoletów KIS. Latem 1944 rok. Wielu pracowników porzuciło pracę i wstąpiło do oddziałów partyzanckich. Na początku okupacji wojskowe władze niemieckie przekazały zakłady starachowickie koncernowi Hermann Goering Werke, który uruchomił w nich produkcję zbrojeniową. Niewolniczą siłę roboczą w zakładach stanowili Polacy, a od 1942 roku Żydzi zamknięci w przyzakładowych obozach pracy. Administracja zakładów, wspomagana przez miejscową placówkę Gestapo, dopuszczała się represji wobec polskich pracowników fabryki. Już w 1940 roku dokonano aresztowań szeregu zatrudnionych, którzy zostali straceni w egzekucji na Brzasku pod Skarżyskiem 29 czerwca tego roku. W latach 1943-1944 w wyniku masowych łapanek, przeprowadzanych również na terenie zakładów, ponad 1000 pracowników wywieziono na roboty przymusowe do Rzeszy. Polaków podejrzanych o działalność sabotażową i dywersyjną osadzono w karnym obozie wychowawczym, który funkcjonował na terenie zakładów. W szczególnie ciężkich warunkach egzystowali więźniowie żydowskich przyzakładowych obozów pracy. Złe warunki sanitarne i głód powodowały wysoką śmiertelność więźniów. Strażnicy fabryczni dokonywali licznych egzekucji robotników żydowskich, zarówno na terenie obozów, jak i zakładów. Z 6000 więźniów, którzy przeszli przez obozy, 4000 zmarło, bądź zostało zamordowanych. Pomoc żydowskim więźniom nieśli polscy pracownicy, z narażeniem własnego życia i swoich bliskich dostarczając im żywności i ułatwiając ucieczkę z obozów. Żydowskie obozy pracy przymusowej zostały zlikwidowane latem 1944 rok.
Pozostałych przy życiu około 2000 więźniów Niemcy wywieźli do Oświęcimia. Fabrykę prawie doszczętnie ograbiono w czasie ewakuacji.